Adam, dzisiaj przyszło grać Ci na środku obrony. Trener eksperymentuje, dzisiaj padło na Ciebie. Jesteś zadowolony z tego występu?
Średnio. Myślę, że mogłem zagrać lepiej.
A konkretnie masz na myśli jakieś swoje błędy?
Nie, ogólnie kilka sytuacji. No teraz nie ciężko mówić na gorąco, no ale mogłem zagrać lepiej. Także tak średnio oceniam swój występ.
Wszyscy cieszymy się z trzech punktów, ale też trzeba pamiętać o tej końcówce nieszczęsnej, bo tam Krzysiek Pilarz wyprawiał cuda, no i też miał masę szczęścia.
No tak, no Krzysiu już nie pierwszy mecz, kiedy nam pomaga, także chwała mu za to i no punkty są najważniejsze.
A tam trochę pozytywnie może teraz z Jagiellonią jesienią zaczęliście taką serię 4 kolejnych zwycięstw, 12 punktów zdobyliście. Stać was teraz na powtórzenie tego samego? Terminarz chyba jest po waszej stronie.
No tak, dzisiaj nawet o tym mówiłem Denisowi, że Rakelsowi, że na jesień właśnie od Jagiellonii zaczęła się nasza fajna seria. No, mam nadzieję, że to powtórzymy, ale jak będzie, no pokaże życie, na pewno będzie ciężko.
Myślisz, że teraz będzie łatwiej? To jest takie przełamanie, twoim zdaniem, to dzisiejsze spotkanie?
Ciężko powiedzieć, no każdy mecz jest inny. Teraz gramy z Podbeskidziem i wszystkie siły musimy skoncentrować na ten mecz. No, mam nadzieję, że również wygramy, będziemy o to walczyć. Także jakby poprzedni mecz, przynajmniej dla mnie nie ma znaczenia, bo jakby nie podpalam się po wygranym meczu, ani jakoś się nie dołuję po przegranym, także każdy mecz jest inny.
Wygrane spotkanie, ale trochę smutne, bo nie było dopingu. Znaczy no był, ale no taki skromny, powiedzmy. Brakło dzisiaj też trochę kibiców na pewno.
No zgadza się, no kibice zawsze nas wspierają, nawet jak nam nie idzie i przegrywamy. Także na pewno szkoda, kiedy te trybuny są zamykane i nie ma kibiców. No na szczęście dzisiaj wygraliśmy, choć na pewno przyjemniej by było po meczu pośpiewać, kiedy byłby cały młyn.